Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przechodzę do zodiakalnych raków z prognozą na sierpień. Drogie raki, ja mam zawsze taką intencję, abyśmy sprawdzili sobie wspólnie, jaka energia może dominować w nadchodzących tygodniach, co powinniście, drogie raki, usłyszeć. Chciałabym przedstawić informacje, które mogą Wam pomóc na przykład podjąć decyzję w najbliższych tygodniach, albo zwrócić uwagę na to, co może być istotne dla Was. Sprawdźmy wspólnie, kochani. Odczyt jest kolektywny, dlatego pamiętajcie, aby zabrać ze sobą te informacje, które z Wami rezonują. Mamy tutaj Króla Mieczy. I słuchajcie, muszę się zatrzymać troszeczkę, bo raki to jest trygon wody i to jest bardzo dużo takiego emocjonalnego działania. Waszym, wasze D N A to są emocje. Natomiast mam poczucie, że sierpień będzie wymagał od Was wyciszenia tej pierwotnej natury Waszych emocji i popatrzenia na coś logicznie, chłodno, wręcz z taką, można powiedzieć, zimną kalkulacją, tylko nie odbierzcie tego źle, to nie jest pejoratywne, tylko chodzi o to, żeby dobrze przemyśleć i skalkulować pewne działania. To się pokazało jaka, jako pierwszy komunikat, więc sprawdźmy. Mamy kartę pustelnika zodiakalnej Panny, więc ciekawe, drogie raki, czy nie macie czasem ascendentu Księżyca, być może Wenus w znaku Panny. Mamy maga, pięknie, i dziewiątkę buław. Drogie raki, jeżeli chcecie manifestować i przynosić do rzeczywistości, przenosić na płaszczyznę rzeczywistości tą materialną trzy D wasze pomysły, to pamiętajcie, że po pierwsze macie wszystko, aby ym, zacząć manifestować swoje pomysły, swoje marzenia. Natomiast pamiętajcie, że karta maga jest wyjątkowa, ponieważ mag jest doskonały w działaniu i posiada do swojej dyspozycji wszystkie cztery kolory tarota. Natomiast nad magiem siedzi taki delikatnie znudzony król mieczy i kochani, w sierpniu, jeżeli o czymś marzycie, planujecie, to pamiętajcie, aby posługiwać się y, chłodną kalkulacją, y, inteligencją, y, być może będziecie musieli skorzystać z porady osoby, która będzie obiektywna, bezstronna. Może to być pomoc prawna, jeżeli chcecie faktycznie realizować swoje marzenia i będzie, będzie wymagany etap podpisywania umów, na przykład będziecie wynajmować. Nie wiem dlaczego słyszę, ale pokazują mi, że część z Was myśli o tym, aby zmienić być może lokalizację Waszego biura. Ja wiem, że wiadomość jest taka specyficzna, ale Ale ona tutaj dla kogoś jest. I e, kochani, tutaj może być jeszcze taka informacja, drogie raki, dla Was, że aby dokończyć pewne rzeczy z sukcesem, aby manifestować Wasze marzenia, pomysły z sukcesem, to będzie wymagana bardzo jasna komunikacja tego, co chcecie zrobić. I znowuż słyszę to od strony takiej biznesowej, kochani, ale część z Was będzie wołana do tego, żeby troszeczkę się pokazać, troszeczkę się odsłonić z tą komunikacją. Wiem, że to jest takie bardzo precyzyjne i, i nie będzie dotyczyć wszystkich, ale ta wiadomość tutaj y, dla części raków jest. Kochani, w sierpniu przydać się Wam może troszeczkę czasu ze sobą spędzanego na kontemplacji, medytacji, modlitwie. Ja czasem się śmieję, że medytacja i modlitwa to są jakby dwie strony jednej karty w tym przypadku, czy monety, bo jak się modlimy, to my mówimy, a jak medytujemy, to my jesteśmy nastawieni na słuchanie, na odbiór. I bardzo zalecam, żeby to łączyć, żeby nie tylko mówić, ale też dać sobie tą przestrzeń na posłuchanie tego, co wasze wyższe ja chce wam powiedzieć. Natomiast pustelnik mówi jasno. Wszystkie odpowiedzi masz w środku, masz tą wewnętrzną mądrość, masz prowadzenie. Natomiast tutaj może być faktycznie sytuacja taka, że w sierpniu będziecie potrzebować mentora. Część z Was może potrzebować mentora, aby przenosić Wasze plany, pomysły na, na, na płaszczyznę tutaj trzy D do rzeczywistości, a część z Was będzie potrzebować takiego mentora, ale z, w kwestii na przykład prawnika, doradcę, może ktoś od podatków, to może być też mm, księgowy. Jeżeli czegoś nie wiecie, to szukajcie pomocy w innych ludziach, poradźcie się, kochani, a wtedy Wasze sprawy ruszą do przodu. Dziewiątka buław natomiast to jest bardzo ciekawa karta. To jest zawsze dla mnie karta, która pokazuje osobę, która już wiele w życiu wiedział, widziała, wiele razy dostała po głowie i zastanawia się, czy warto jeszcze podjąć kolejne próby i um, starać się w jakimś temacie. Kochani, tak, zdecydowanie tak. Nie zaprzestajcie wysiłków, nawet jeżeli Wam nie wyszło. I jeżeli to są Wasze plany, to są Wasze marzenia, to jest transformacja Waszego życia, to nigdy się nie poddawajcie. Zobaczmy, co dalej dla Was.
Co tutaj dla raków? Kochani, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dać mi znać w komentarzach, jak to z Wami rezonuje, jaki dla Was będzie sierpień, jak się układają, jak będą się układać najbliższe tygodnie. Zapraszam serdecznie do komentowania, do podzielenia się swoją opinią. Mamy pazia kielichów. Ok. Mamy czwórkę mieczy. Muszę się zatrzymać tutaj, bo czwórka mieczy to jest takie kolejne potwierdzenie tego czasu dla siebie, czasu, który musi być poświęcony na zebranie sił, na modlitwę, na regenerację, na właśnie szukanie odpowiedzi w środku, na słuchanie wewnętrznego prowadzenia. Kochani, zwłaszcza jeżeli macie pomysły, chcecie ruszyć z czymś do przodu, na przykład od września, bo jesień jest też często dla niektórych takim fajnym momentem, żeby ruszyć do działania, to pamiętajcie, żeby mieć te wewnętrzne rezerwy, bo jak to ładnie mówią, z pustego i Salomon nie naleje. I czasami y, warto y, odpuścić dzień, dwa, więcej, zebrać siły, bo więcej Wam to da dobrego, niż jak będziecie na siłę y, coś pchać, nie mając tej wewnętrznej rezerwy. Ok, rycerz buław i czwórka monet. Drogie raki, dla części z Was może się tutaj okazać, że w sierpniu pojawi się osoba w energii rycerza buław, która będzie energią ambitną, dynamiczną. To jest energia, a właściwie to jest trygon ognia, więc ktoś o takim znaku zodiaku może dosłownie wjechać do Waszego życia i zawrócić Wam troszeczkę w głowie, bo paź kielichów świadczy, kochani, o niespodziance, emocjach, o czymś nowym, więc tutaj dla części raków ym, po, pojawia się tutaj możliwość poznania kogoś nowego, kto z kim, krótko mówiąc, zaiskrzy i pojawią się emocje. Dużo emocji się pojawi. I słuchajcie, też może się pojawić kilka e, cieplejszych emocji w kierunku króla e, mieczy, który będzie tutaj dla Was postacią niezwykle wspierającą. Natomiast mam takie bardzo duże poczucie, że raki, Wy planujecie pewnego rodzaju zmiany zawodowe, zmiany związane z właśnie z być może zmianą biura, z wprowadzeniem nowego Z nowej usługi, nowej oferty, nowego produktu. Coś tutaj się dzieje na tym gruncie, przynajmniej dla części z Was, a część z Was bardzo będzie się martwić też o pieniądze, czy Wam starczy na realizację tych pomysłów i czy w ogóle Wam starczy materialnie i będziecie myśleli na temat dodatkowego źródła dochodu. Dwie czwórki mam tutaj, więc mam tą potrzebę takiej stabilności. Wy tęsknicie, kochani, za stabilnością i ta stabilność chce do Was przyjść, natomiast trzeba posłuchać tego wewnętrznego prowadzenia i nie forsować pewnych rozwiązań, tylko i wyłącznie, wiecie, z takiego y, powinnam, chciałabym, y, tak wypada. Zobaczmy, co nieznana ścieżka nam powie. Co, drogie raki, musicie usłyszeć? Wypadły dwie karty. Pierwsza bądź zmianą. Tak jak mówiłam, że czuję tutaj tą energię zmiany, to nieznana ścieżka przychodzi z informacją, że każda zmiana zaczyna się w środku. I y, dzięki tej zmianie ze środka możemy transformować naszą rzeczywistość, to co nas otacza. Czyli jak nasz środek się zmieni, nasze wibracje się zmienią, to rzeczywistość nie ma innego wyjścia, jak zareagować na ten nasz nowy podpis energetyczny. I kochani, bardzo dobrze jest zacząć zmianę od środka, dostroić się do tego, bo możemy działać na dwie, na dwa sposoby. Siłą przepychać pewne rzeczy tutaj na gruncie materii, albo swobodnie, lekko zaczynając od transformacji nas samych. Życie się zupełnie inaczej układa, jak instalujemy wspierające przekonania, które pozwalają nam otworzyć się właśnie i postawić w tej pozycji manifestatora, kreatora naszej rzeczywistości. I jesteśmy jednością. Kochani, ja zawsze przy tej karcie lubię tak troszkę pokontemplować, medytować i zdać sobie sprawę, że wszystko, co mnie otacza, pochodzi z tego samego źródła. I e, choć każdy z nas pokazuje się w inny sposób, to my jesteśmy jednością na tym najbardziej y, głębokim poziomie. My jesteśmy, tak jak mówię, pochodzimy z jednego źródła, od jednego stwórcy, z jednej energii. Nazwijcie sobie to jak chcecie, co jest zgodne z waszym systemem przekonań, ale jak z tego poziomu wychodzimy do świata, gdzie jeszcze widzimy potrzeby innych ludzi, ludzi i staramy się działać tak, aby nie tylko zaspokoić swoje potrzeby, ale też zaspokoić potrzeby kolektywne osób dookoła nas, to zupełnie inne ścieżki otwierają się dla nas. Kochani, ja tylko wpuszczę pieska, bo mi tutaj skrobie i inaczej nie będziemy się słyszeć. I już, kochani, na koniec jeszcze anielskie podpowiedzi. Zobaczmy, Jakie podpowiedzi, jakie odpowiedzi na Wasze pytania przyjdą? Jeżeli macie pytania, możecie je zadać teraz w myślach albo napisać w komentarzu i ja już losuję dla Was kartę. Jeśli uwierzysz, czyli coś wymaga naprawdę wiary w siebie przede wszystkim, żeby przenieść Wasze pomysły, Wasze plany na grunt tutaj fizyczny. I myślę, że wylosuję jeszcze jedną kartę, bo tak czuję, że jeszcze jedna powinna się znaleźć tutaj na stole. Wiecie co, zawsze mi się przypomina tutaj, przepraszam, tak się zatrzymam, przypomina mi się też e, nauczanie e, Jezusa, który mówił o tym, jaka jest potęga naszej wiary i przekonań. On bardzo dużo o tym mówił i niezależnie od tego, z jaką religią się identyfikujecie, to mamy wiele oświeconych mistrzów, nauczycieli, którzy pojawili się w naszej historii. Jezus, Buddha, Lord Krishna, Yogananda, inni. To jest cały panteon tych oświeconych, pięknych mistrzów i oni właśnie uczyli, jaka jest siła wiary, a Jezus szczególnie, więc jeżeli uwierzycie, to możecie waszą wiarą przenosić góry. I tak tutaj e, moi przewodnicy z kolei każą mi zwrócić na to uwagę. Drugi, drugi komunikat dla Was to bądź asertywny, asertywna. Natomiast trzeba tą kartę zrozumieć, bo to nie chodzi po prostu o umiejętność mówienia nie, tylko chodzi o to, żeby dobrze postawić swoje granice, bo jak mamy energetycznie postawione granice, poprzez to, że jesteśmy po prostu sobą, jesteśmy autentyczni, to nikt nie będzie nas z tych granic naruszał, bo my doskonale swoim zachowaniem, mową ciała pokażemy, gdzie one są. I czuję, że, że ta praca, ta wewnętrzna medytacja, modlitwa ma poprowadzić Was też, drogie raki, do głębszej wiary w siebie, w swoje możliwości i ustawienie swoich granic. Takie mam wiadomości dzisiaj dla Was, kochani. Dajcie znać, jak one rezonują. Zapraszam po więcej. A jeżeli jesteście zainteresowani odczytami indywidualnymi, to na końcu tego filmu będzie informacja. Dziękuję, zapraszam po więcej i do zobaczenia.
Strangers and the lovers in the highest heat of summer, talking mid-July. It was only for a weekend, it was hands we weren't keeping in sunset sky. No, moving on, moving in, no. Picket fence, wedding rings. No, we didn't stay together, know that it was for the better. We damn sure would've ruined it. Timeless, yeah, you and I, we were priceless, like sugar sweet Russian.
Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been honest. We'd never make it to August. We're here to the moment. Could've never made it anything, 'cause we never could have ever been. Late nights over red wine, dancing in the daylight.